Dzień dobry, witam wszystkich. Z tej strony mówi do was Kane, a my dzisiaj gramy dalej, jak zawsze ostatnio w Nihilumbra, Tryb pustki. Kolejne poziomy na tym chapterze Wulkan nas czekają. Zaczynamy od trzeciego. Znowu nagrywam w nocy, nie mam czasu w dzień, dlatego jeżeli będę ee, kompletnie nie ogarniał, co się tutaj właściwie dzieje, to mam nadzieję, że mi to jakoś wybaczycie. Widzę, że jakieś ciemności panują, coś pamiętam, faktycznie takiego było, ostatnio do groty wleźliśmy. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Tu jest ciemno, na zewnątrz też jest ciemno. Eee, aha, normalnie mogliśmy sobie ogrzać chyba te ogniki i przez to się robiło jaśniej. A teraz nie możemy, bo tu jest jakiś dziadowski kwiatek, który nam to uniemożliwia. No wspaniale po prostu, dziękuję gro. Teraz się zabijemy pewnie. A, cudownie. To dalej tak to wygląda. A, super, tu też było działko. <laughs> No, po prostu zapowiada się wspaniale, naprawdę. Wyjątkowo. Zajebiście. No zobaczymy, czy cokolwiek uda się tak naprawdę dzisiaj nagrać. Dobra, czyli tu strzelają. Okej, dalej kompletnie nic nie widzę. I dalej nie mogę sobie nic rozjaśnić. I tutaj zresztą tak samo, widzę, że tu jest zapis, całe szczęście, to przynajmniej widzę. Eee, dobra, no jak zawsze się podbijamy od tych ścian. O, okej, niesamowite, udało się. O Boże, to już tak ciągle będzie? Ciekawe, skąd dokładnie wylatuje to dziadostwo. Okej, udało się. Chyba się udało. Dobra, idziemy dalej. Tak, widzę, że wszystkie, absolutnie wszystkie te świetliki, które mogły nam tutaj ułatwić sprawę, są tutaj zaciemnione. Przynajmniej do tej pory, całe szczęście, nie było nic tak naprawdę trudnego bardzo. A tutaj są jakieś... No właśnie. <laughs> Dziadostwa, dobrze, że zauważyłem. Dobra, to nie wydaje się aż takie trudne. Póki co przynajmniej. Nie wiem, ile ich tu dalej jest, ale dobra, udało się. A, no dobra, za wcześnie to powiedziałem. <laughs> O, wspaniale po prostu. No i co, mogę dalej jeszcze pójść? Dobra. Okej. Dobra. Tu jest przerwa, więc myślę, że ją powinienem wykorzystać.
Okej. No okej, dobra. Co teraz? A, tu mogę wreszcie sobie rozjaśnić e, obszar. Zrobimy to oczywiście. Aczkolwiek nie wiem, czy nam to cokolwiek pomogło. Chyba raczej nie bardzo. E, no i co? Czyżby to był już koniec tego? No okej, dobra. Trochę to było naprawdę za proste, jeżeli chodzi o ten tryb pustki. Nie widziałem tutaj nic specjalnego. Zabiło nas chyba tylko dwa razy. To po prostu, jeżeli chodzi o ten tryb, niesamowite i moje zdolności. Okej, wygląda to, że wyszliśmy z tej jaskini. Nic ciekawego w tej jaskini nie było w takim razie. <clears throat> No ale dobra, niech będzie. Eee, co my tutaj musimy zrobić? Musimy jakoś pokonać e, tą przeszkodę. Może być może jakoś w ten sposób? Tak będziemy się rozpędzali i uda się przeskoczyć? Tak jest. Dobra, to nie było takie trudne. Eee, wow. Kurde. Tutaj mamy tego dziada, którego chyba nie można zjarać. Tak, bo on usuwa swoją mocą magiczną, czy jak to tam nie nazwać tego. E, kolor. Mogę go skleić ze ścianą albo coś takiego? Spowolnić? Nie, on po prostu wszystko chyba niweluje kompletnie. Aha, dobra. Czyli jak go rozwalimy? Znaczy jak to przejdziemy ten fragment? Ja myślę, że moglibyśmy spróbować na przykład a, zrobić taką opcję. Tak? I tak? No okej. Pięknie to wymyśliłem. Eee, okej. <laughs> Ta gra jest wredna. No teraz tutaj dwa chodzą. Genialnie po prostu, genialnie. Dobra, to będzie po prostu sporo zależało chyba od szczęścia. Nie chciałbym się bardzo tutaj, mówiąc szczerze, zabić, bo yy, będę musiał powtarzać jeszcze tamtego dziada wcześniejszego nawet. Muszę zaczekać chyba, aż one będą w odpowiedniej pozycji tak naprawdę. Jakoś tak. Ups, dobra, to było... Tylko muszę szybciej chyba reagować. Mm, weźmiemy sobie coś takiego tutaj. I no stań w miejscu wreszcie, dziadu. I postaramy się znowu jakoś to przeskoczyć. Czy jest możliwość, żeby one... Aha, czy co jakiś czas faktycznie się zdarza, że obie, oba te potwory schodzą w tą stronę. Na taką sytuację powinniśmy zaczekać. Być może jak teraz? Nie, niestety nie. O, na przykład jak teraz. O, pięknie, udało się. No, wreszcie zapis. Okej, naprawdę nie chciałem tego powtarzać jeszcze raz, dlatego super. Wow, wow, wow. <laughs> No tak, pięknie. Na górze skorpion, a na dole jeszcze inne dziady. No tak. Te cudowne osobniki. A, możemy się sklejać, bo nie możemy tylko palić tutaj przeciwników. Więc myślę, że tą moc właśnie powinniśmy tutaj wykorzystać. Jakoś tak, być może. Ups. Coś całkiem zblokowałem. Okej.
Jakoś tak być może? Teraz poczekam, aż pójdą obie w tą stronę. Właśnie tak zrobiły, ale oczywiście przegapiłem tą okazję. I wtedy zeskoczę i pójdę w tamtą stronę. Dobra. Eee, tylko, że czy cokolwiek mi to dało tak naprawdę? Nie bardzo. Hmm. O Jezus Maria. Muszę zaczekać, aż któryś z nich tu wejdzie. I... O, okej, dobra. Wow, albo i nie, dobra. <laughs> Okej, udało się. No, wspaniale. <clears throat> Co dalej? No, dalej tu mamy skorpiona, którego od razu minę w ten sposób. Eee, mogę go właściwie zabić. Zobaczę, co jest dalej. Dalej mamy tutaj zapis. Właściwie nie wiem, po co miałbym zabijać tego skorpiona. Mogę go zostawić w spokoju. Skorpiona, nie wiem, czy tak w ogóle powinienem to nazywać. Ale nieważne, dobra, ważne, że mamy tutaj kolejny zapis i możemy się dostać dalej. Eee, I co? Być może musimy wykorzystać zielony kolor. Czy ja odbiję, odbiję te dziady takie latające? Niestety nie. Eee, nie wiem, czy teraz w ogóle mogę jakoś przeżyć tutaj. No niech strzeli to działko. Czemu to działko nie strzela? Okej, dobra. Obudziło się chyba wreszcie. A ono tak rzadko strzela jeszcze. Chyba tak? Okej, dobra. Zaczekam, aż strzeli i pójdę tam zobaczyć w ten sposób być może. Gdzie leci ten pocisk? Mam nadzieję, że nie zabija mnie tym samym tutaj. Chyba nie. Zostawię coś takiego. O! Ciekawe, czy nie zabił tego potwora, który był tam dalej. Ale wygląda na to, że tutaj tak czy inaczej musimy jakoś samemu sobie poradzić. Wcale mi to nie pasuje. A nie, jednak kurde nie zabił tego potworasa. A, być może muszę rozżarzyć jeszcze tego potwora. Znaczy tego potwora, to działko. Co wiem, że takie opcje też tutaj były wcześniej. E, Okej, dobra, prawie się zabiłem. Eee... Dobra. Teraz myślę, że się mogę schować. Niepokoi mnie strasznie ten element. No dobra, niech ten potwór tutaj przyjdzie, niech to go to działko, błagam, niech go zabije, no. Zaraz jebnę tutaj. Chyba że to działko już go zabiło. Dlatego on nie przychodzi. <clears throat> Tak też może być. Hmm. Ale jak ja mam to pokonać niby? Muszę zaczekać, aż wszystkie... Aha. Te dwa jakby się rozwala... A, tylko że to nie zawsze tak będzie wyglądało. O Boże, to jest kompletnie zjebany element. Nigdy nie wychodziło mi uciekanie przed tymi potworasami, mówiąc szczerze. Dobra, liczę, że tamten potwór już zginął. Dlatego to, co powinienem zrobić, to wyłączyć to.
A, i teraz liczyć na to, że mi się jakoś uda tutaj prześlizgnąć. Właściwie mógłbym to zrobić chyba z tamtej planszy, byłoby rozsądniej. Po prostu lecieć i przebiec w ten sposób. Wow, wow, wow. Nie, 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 no, no ląduj, kurwa. Dobra. <laughs> Sorry za te przekleństwa, ludzie. Dobra, jedną stronę przynajmniej ogarnęliśmy. Teraz druga strona, to będzie chyba gorzej. O, wow, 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 wow. Dobra. Udało się. Chyba. Zobaczmy, co jest dalej. A, okej. Udało się przejść, to niesamowite. Okej, pomimo późnej pory i całkowitego zamulenia i zmęczenia, nie idzie mi tak źle. Być może nie są aż takie trudne te zagadki właśnie na wulkanie, przynajmniej poprzedni poziom nie był, ten też chyba nie taki najgorszy. E, no i dobra, dzisiaj ostatni, czyli piąty. Lecimy, zobaczmy, o co tutaj chodzi. O Boże, oczywiście, no się podnosiła ta lawa dziadowska. Wcześniej w lesie był jakiś taki kwas, z tego co pamiętam, jakieś takie bagno. A tutaj mamy tą lawę. No po prostu wspaniale. Mhm. O kurde, no chyba oni sobie lecą w, w chuja, że tak powiem. <laughs> Dobra, chyba to da się zrobić, tylko byłem zbyt wolny. Muszę to dobrze wyliczyć. Zaczekam, aż to pójdzie do góry i jeszcze raz spadnie. Potem już powinno się udać. Mam taką nadzieję, chociaż. Dobra. Okej. Dobra. Pięknie to wyliczyłem. Szkoda, że nie ma zapisu. <laughs> Najchętniej to bym co chwilę zapisywał tą grę. Eee, dobra, o co tutaj chodzi do diabła? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Muszę jakoś przesunąć tą mm, skrzynkę wielką. Czy jak podjaram to działko, to coś się stanie? Jakoś nie bardzo. O kurde, o co tu chodzi do diabła? A, chyba że... Chyba że jak postawię coś takiego, to mnie to przesunie. Okej, no to wygląda, że to tak w ten sposób ma właśnie działać. Czy to mnie w końcu nie zabije? Jak będzie strzelało coraz bardziej tak... A nie, chyba jednak nie. Okej, dobra, nie jest tak źle. Nie jest tak źle, póki co. Przesuń nas. Staram się jak najdalej tym... O kurde, zapomniałem się ruszać. <laughs> Staram się jak najdalej tym pojechać. Nie chcesz się spalić w tej lawie. Czy co to ma być niby?
No dobra. Tam, tadam, tadam, tadam. Wspaniale. No tak, znowu bym spadł. Okej, myślę, że powinniśmy zmienić kolor, tylko że to będzie szybka sprawa do zrobienia, bo... Ups, ups, ups. A, czyli znowu zielony i niebieski. Okej, dobra. Chyba daliśmy radę. Wow, prawie się jeszcze zabiłem, ale mamy tutaj zapis, więc wszystko się dobrze skończyło, jeżeli chodzi o ten fragment. Eee, co tutaj trzeba zrobić? Aha, czyli najpierw trzeba opuścić to, wskoczyć na windę, niech ona pojedzie sobie do góry, a potem w odpowiednim momencie zeskoczyć z windy i prawdopodobnie powtórzyć to samo, tylko że... Eee, tylko że trochę tu jest za wysoko. <laughs> Taką mam małą zagwozdkę, jak to niby zrobić wtedy. Chyba że użyć jeszcze, nie wiem, brązowego koloru gdzieś tutaj? Do przeżycia? Coś, coś w tym stylu? Niby ma być? Nie ogarniam, ale dobra, spróbujemy. Hmm, hmm, hmm. Musi wysoko jeszcze tak dawać, to niestety. Dobra, próbujemy. Okej. Wow, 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 wow. No! Fuck, za nisko to obniżyłem. Przerąbane. No, teraz za wysoko to obniżyłem. Znaczy, no, wiecie, o co chodzi. <laughs> A, to można w sumie na dwa razy spróbować to zrobić. I teraz już powinno się udać. Jeszcze z tym drugim będę musiał popróbować. Uda się czy się nie uda? Uda się, dobra, pięknie. Eee, tak. Dobra. Okej. A, okej, dobra, czyli się jednak zabiłem. No, tak. Eee, ha, ha, ha. Być może zielony kolor powinienem tam postawić na ziemi? Dobra, na razie pierwszy element. Nie będę wszystkiego na raz ogarniał. Eee, tak, czyli co musimy zrobić? Obniżyć trochę, a potem znowu obniżyć jeszcze raz. Dobra, jakoś tak. Coś w tym stylu. Hmm, hmm, hmm. Okej.
Mogłem w sumie chyba trochę niżej obniżyć to. Ale znowu wjedzie na samą górę. <laughs> No, nie wiem, czy nie obniżyłem teraz tego za nisko. Chciałem sobie ułatwić za bardzo sprawę. Skok, skok, skok. Okej, dobra, udało się. E, no dobra, i teraz trzeba pomyśleć, e, jak zrobić ten drugi element. Być może z zielonym kolorem. Dobra, zaczekam jeszcze, mówiąc szczerze, nie ma sensu tak od razu. Trochę cierpliwości. Mam nadzieję, że się nie zabije skak- sk- skacząc stamtąd, ale tu chyba nie ma takiej możliwości. A, A dobra, czyli jednak się obniżało, czyli spanikowałem za szybko. Dobra, w ten sposób chyba to trzeba zrobić. E, ale no to już oczywiście nie za tym razem, tylko za tym. <laughs> O i to się uda. Tak, tak, tak. Okej. Wow, wow. Znowu ledwo co? No. O Boże, i się zabije znowu. Ja jebie, wcale to nie jest proste, ludzie, wcale to nie jest takie proste. No szybciej, szybciej. Okej. Znowu do góry. Myślę, że powinienem zaczekać, aż to wjedzie na samą górę. Tak naprawdę. Zanim będę tutaj skakał na tym. Co prawda, może to nie jest aż tak rozsądne, jak pomyślałem. Będę się wyżej odbijał i mniej razy na to spadnę. Hmm. No dobra, spróbujemy już, jak jesteśmy w ten sposób. What the fuck? Gdzie ja kurde jestem? Czyżby? A! Wow, wow, no nie, no to było wredne. Czyli tak naprawdę możemy się odbić aż tak wysoko, żeby w ogóle przeskoczyć przez ten poziom. Niech będzie. Dobra, tylko muszę uważać, bo tam jest jeszcze potwór. Okej, dobra. <laughs> Wiem, wiem. Ten fragment już się wszystkim znudził. No ale zawsze można przewinąć trochę film do przodu, jakby co, zawsze o tym wspominam. No wiem, że nie jestem zbyt taki genialny i nie przechodzę tego wszystkiego aż takim tempem, żeby Żeby za pierwszą, drugą próbą już wszystko rozwalić. Albo w ogóle na jednym życiu, bo wiem, że są pewnie jacyś hardkorowi ludzie, którzy na jednym życiu potrafią przejść cały tryb pustki i wszystkie poziomy i tak dalej. No ale ja aż takim hardcorem nie jestem. Niestety. Tak, bardzo żałuję. No i jest jak jest, to wygląda jak wygląda. Dobra, wjadę na samą, samą górę. Może mi się uda tym samym przeskoczyć to. Tak jak zrobiłem to wtedy i nie zabić się na tamtym potworasie. To byłoby najlepsze ze wszystkiego, ale no zobaczymy, jak mi to wyjdzie oczywiście. Dobra. Okej, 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 dobra. Jest, udało się. Eee, czy ja mogę zepchnąć tego potwora po prostu? A, oczywiście nie mogę, bo tu jest kwiatek taki, który mi na to nie pozwoli, ale czy ja nie mogę po prostu zjarać tego potwora w takim razie? Pewnie nie, bo on stąd ucieknie szybko. Chyba że... No niestety. Hmm. Może się jednak zjara, jak mnie nie będzie widział? Tak szybko przyszedł, bo mnie widział ostatnio. Nie wiem, czy to tak zadziała. O, udało się. <laughs> Okej. Dobra, to było prostsze niż myślałem, tylko żeby mnie teraz ta lawa nie zabiła jeszcze, dobra? Jak się, jak spadnie, to przeskoczę. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, czemu czekam, bo już nie chcę w taki durny sposób po prostu tutaj zakończyć swojej kariery. No okej, pięknie. Zapis. Co dalej? Dalej mamy kupę kolców i dużo lawy. To mi się nie podoba. Ani trochę. Wcale, a wcale. Myślę, że pewnie trzeba by było e, pokonać to w miarę szybko. Hmm. Z użyciem jakiegoś tego koloru na przykład? O Boże. <laughs> Zobaczę, co jest tutaj dalej. O kurwa, zajebiście. Zwłaszcza, że nie moglibyśmy tam się... E, byśmy musieli użyć brązowego koloru jeszcze, żeby o sufit się zaczepić. Kurde, to wcale nie wygląda tak fajnie, jak myślałem. Znaczy, <laughs> nie wiem, co ja myślałem tak naprawdę. E, możemy spróbować wykorzystać niebieski kolor i zielony kolor. Na przykład. O, no tak, zajebiście to zrobiłem po prostu. No tak, tak, tak. <laughs> No tak, pochwaliłem się, że wiem, o co chodzi. No tak, tutaj nie możemy w ogóle nic zrobić. Ale tak możemy. On się teoretycznie powinien rozpędzić. I zielony kolor, a potem jeszcze powinienem wykorzystać brązowy kolor. To też jest zajebiste w trakcie tego wszystkiego. No, no tak, kurna, zajebiście. Nie no, przerąbane to jest, mówiąc szczerze, ludzie. Nie wiem, jak to zrobić. Może bez tego skakania, tylko na samym lodzie jechać.
Ej, no kurde. To tracę czas przy, na wykorzystywanie tego koloru. To jest trochę bez sensu. No tak, teraz to w ogóle najładniej zrobiłem. Okej, nie bardzo mam pomysł, jak to kurde najlepiej zrobić. Okej. A, okej, dobra, prawie się udało, czyli to chyba jednak bez tych kolorów można, tylko przygotuję sobie ten brązowy kolor. Gdybym też mógł szybciej tutaj na samym początku trochę zrobić, to byłoby bardzo pomocne. Ale niestety nie, nie wychodzi. Strasznie szybko się podnosi potem ten poziom tej lawy. Niestety, no tak, pięknie. <laughs> O jejku, jejku. No nie, no tutaj nie przeskoczę przez to. Przez dwa. Chyba żebym faktycznie wykorzystał jednak niebieski kolor i się rozpędził, ale to... No tak, pięknie, teraz to w ogóle już nic z tego. Tak, można się zabić zawsze na kolcu. Ha. No tak, jak tutaj skoczę, to się zabiję od razu. Co za dziadostwo, no. Co za dziadostwo, ludzie. Nie mogę patrzeć jednocześnie w dwie strony, nie jestem aż tak zdolny, żeby robić dwie rzeczy jednocześnie. A w ogóle nie przygotowałem koloru odpowiedniego, więc wspaniale. A i tak nie zdążyłem. Hmm, jak ja wtedy to zrobiłem, że zdążyłem jednak to zrobić? O Jezus Maria, no. <laughs> Niestety Jezus mi tutaj nie pomoże raczej. Sam muszę się z tym zmierzyć. No, kurwa, no nie potrafię nawet tego przeskoczyć, no. No tak, pięknie. Dobra, to jeden zdecydowanie z takich cięższych momentów. No tak, jeszcze się na lawie zabiłem. No tak, pięknie. Znowu, albo na lawie, albo na kolcach. Dobra, nie wiem jak to przejść, ludzie, naprawdę. Nie mam tutaj koncepcji więcej. Jak mam to niby przejść szybciej niż to robię. Okej, chyba że w ten sposób. <laughs> Tylko że jak ja się puszczę tego, chyba że zrobię to w ten sposób. Okej, dobra. No to chyba mnie nie powinna ta lawa dorwać już na tym poziomie. I można wejść do jaskini. Czyżby to był koniec tego poziomu? Okej, całe szczęście, bo już się zacząłem naprawdę ostro irytować. Zresztą słyszeliście po tych głupich tekstach, które rzucałem. E, dobra ludzie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to już wszystko na dzisiaj. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już skończymy wulkan i przejdziemy gdzie? Do miasta. Tak jest, wspaniale. Więc see ya!